Ona była, ne? No mówię, dobra szefie, nie ma problemu, kulę gdzieś się skombinuje, damy radę, ale potrzebuję środki na utrzymanie się w Argentynie i dostatnie życie tam do końca życia, nie? No bo facet wymiękł, nie? A parę razy tak miałem. <laughs> Ten naród. Proszę Państwa, broń, którą dysponuję, to broń skałkowa. Elementem powodującym zapłon w tejże broni, iskrę, wystrzał i tak dalej jest kawałek krzemienia, który mi właśnie spadł. No bywa. E, krzemień, no cóż, instytucja bardzo zawodna zresztą, e, powoduje to, że ta broń częściej nie strzela niż strzela tak naprawdę. Ja ją muszę trochę przetuningować, także nie wiem, może w międzyczasie opowiem wam swój życiorys. Dobra, proszę Państwa, no nie przejmujcie się, wróg dysponuje takim samym karabinem, czy karabinem bardzo podobnie działającym, więc jeszcze żyje. Aczkolwiek jak się nie pospieszę, różnie to może być. O, dobra. Ten krzemień, aby powstała iskra, musi uderzyć o blaszkę, którą tutaj Państwo widzicie. Jest to kawałek odpowiednio przygotowanego, kawałek odpowiednio przygotowanej stali, nawęglona, tam utwardzona i tak dalej. Mamy gościa, który się tym zajmuje, świetnie to robi. Krzemień uderza o blaszkę, powstaje iskra, ta iskra pada na panewkę, na której to panewce podsypię za chwileczkę proch. Ten proch się zapali, ogień przez otwór zapałowy dostanie się do wnętrza lufy, a w lufie jest odpowiednio przygotowany ładunek, to znaczy będzie, bo na razie go jeszcze nie ma. I tak, broń nam albo wystrzeli, albo nie. Bo co? Bo krzemień nam odpadnie, bo krzemień źle krzesze, bo iskra źle padła, bo proch jest zawilgocony, bo proch jest źle podsypany, bo proch spadł, bo otwór zapałowy jest zapchany, bo broń ma zły dzień. A tak mogę wymieniać długo, drodzy Państwo. Tych momentów, kiedy broń nie strzela, jest więcej niż kiedy strzela. Różnie to. Jak pada deszcz, to lepiej tą bronią rzucić w przeciwnika niż z niej strzelać, bo jest większe prawdopodobieństwo zrobienia mu krzywdy. Dobra, koniec bajerowania, przechodzimy do działania. W ładownicy mam trzydzieści sześć takich ładunków. Jest to torebka papierowa, a w niej około osiem gram prochu. Ładunek regulaminowy to dwanaście gram prochu, ale jak ja bym strzelał z tego regulaminowego, no to podejrzewam, że po takim strzale przeszlibyśmy w milczeniu do końca trasy. Bo ani ja, ani Państwo byście mnie nie słyszeli. Także i tak będzie głośno, więc co, co, tu, co tu dużo mówić. Taki ładunek trzeba odbezpieczyć. Dzieje się to wszystko zgodnie z regulaminem. Oczywiście jak ktoś nie chciał iść do piechoty, wybijał sobie zęby. Wtedy nie szedł do piechoty. Ale kierowali go do artylerii, a tam też zbyt lekko nie było. Podsypujemy sobie proch na paneweczkę, około jednego grama czarnego proszku, nie białego, nie mylić tam z niczym, bez skojarzeń.
Kiedyś miałem grupę tam gimnazjalistów, nie? Tam co, coś bez opiekuna byli. Daj, daj trochę, nie? Mówię, chłopaki, to nic nie daje, kwaśne i szczypie. Reszta trafia do lufy. Łącznie z papierkiem. W dawnych czasach kule, które były na spodzie takich ładunków, miały mniejszą średnicę niż lufa. I bez tego papierka służącego za uszczelnienie i przybitkę, taka kula mogłaby nam po prostu sama wypaść. Widzieliście Państwo, że w momencie przybijania puszczałem stempel. Jest to związane z tym, że metal trącą metal może spowodować powstanie iskry. Zdarza się to niezwykle rzadko. No trzeba mieć niezwykłego pecha, żeby broń podczas stemplowania wypaliła, ale jest to możliwe. Stało się to mojemu koledze rok temu w tym dokładnie pomieszczeniu. Stempel utkwił mu tutaj w ścianie. Po prostu broń przedwcześnie wypaliła. Moi drodzy Państwo, broń jest naładowana, broń jest gotowa do użycia, broń będzie głośna. Osoby o wrażliwym słuchu proszone są o zatkanie uszu. Osoby o, o niewrażliwym słuchu. Młodzież zatyka uszy bez gadania. Bo dlatego, że będzie głośno. A dzisiaj mam większy ład... A dzisiaj mam większy ładunek. Więc bez gadania. Ja tu mam argumenty. No dobra, no jak chcesz, ale potem żebyś nie narzekała, nie? Że głupio
W którą stronę strzelamy?
Będziemy strzelać tam. Spokojnie, proszę Państwa. Osoby, które nie zatkają uszu, niech chociaż otworzą usta. Ja bardzo lubię tą opcję, bo po udanym strzale wszyscy stoją tak. Myślę sobie, spoko było, podoba się, nie? Mogę kontynuować. Także jak Państwo tam wolicie. Nudy, nie?
Zdjęcie teraz.
Proszę Państwa, broń została odbezpieczona. Broń za chwilę zostanie użyta. Uwaga, możliwy strzał.
Brawo!
Zadziałało. Przesadziłem z ładunkiem. Powiem wam, że, powiem wam, że kiedyś też lekko przesadziłem, bo, bo dałem strzelić turyście, nie? To tak, właśnie, mogłem się zapytać, może ktoś z was by chciał strzelić. No, ale zaraz dojdzie. Zaraz pani będzie mówiła, zaraz pani będzie mówiła, idziemy stąd, bo tutaj... Słuchajcie, gościu złapał mi tak karabin i mówi, że on będzie strzelał. Ja nie wiem, czy on się za dużo Chucka Norrisa naoglądał. No ale generalnie ma to takie lekkie kopnięcie, nie? Raz strzelił mi gościu i nie powiedział, że będzie strzelał, nie? To tak podskoczyłem, że kapelusz zgubiłem. Raz podsypywałem sobie mm, proch na, na panewkę z drugiego ładunku, bo tam on spadł i dałem do podtrzymania ten otwarty ładunek e, turystce. To po tym jak strzeliłem, cała kobiecina była w prochu, nie? I się śmiałem, że wystrzałowa dziewczyna.
Proszę Państwa, strzelamy z czarnego prochu. Jest to mieszanina węgla drzewnego, siarki oraz saletry. Ustrojstwo bardzo higroskopijne, ustrojstwo bardzo nie lubi wody, a jak już strzeli, to jest głośno i jest bardzo duże zadymienie. Ale zapach, który Państwo czujecie, jest to najpiękniejszy zapach na świecie. Zapach twierdzy. Wy takiego zapachu to sobie nawet w Ros... Wy takiego zapachu to sobie nawet w Rossmannie nie kupicie, dostępny tylko u nas. Proszę Państwa, jeżeli trochę Was zainteresowała taka turystyka militarna, mam nadzieję, że tak, bo się staram, żeby Was zainteresowała, to już dzisiaj zapraszam Was na drugi rok pod koniec czerwca na obchody Święta Twierdzy Srebrnogórskiej. Tutaj widzicie Państwo fotografię z ubiegłego roku. Ponad setka, e, ponad setka wojaków przeciw e, sobie, armaty i tak dalej.
W jakim to okresie jest?
Pod koniec czerwca. To termin jest, powiedzmy, ruchomy od połowy do końca czerwca. Najlepiej sprawdzić to na stronie internetowej albo za, zadzwonić do nas, ewentualnie przyjechać i się dowiedzieć, to nie ma problemu.